Szkołę baletową całą przeszłam i zostałam wcielona do Opery Warszawskiej, gdzie byłam 32. łabędziem. To są schematy ruchowe absolutnie precyzyjnie wykonywane i nie wolno na przykład mieć większej odległości między dwoma palcami niż 2,5 cm, bo jak jest 3 cm, to jest niedobrze, jak 1,5 to za mało. Przegięcie przegubu, układ palców, skierowanie głowy lekko w lewo, wskos i lekko na dół i spojrzenie musi padać tam. A ja byłam takim łabędziem, który czasem tam zerknął, który te palce trochę za bardzo otworzył, który za bardzo wyłożył jedno biodro na bok. No i miałam za duży biust, przecież łabędzie nie mają biust. Wszystkie te paczki, czyli sukienki baletowe są kompletnie płaskie. Przyszła delegacja z konsulatu francuskiego i Francuzi dali wspaniałomyślnie dla Polski kilka stypendiów dla młodych artystów. Między innymi było stypendium dla tancerza lub tancerki, których interesuje taniec współczesny. U nas nikt nie wiedział jeszcze, co to znaczy taniec współczesny. Ta delegacja Francuzów przyszła na spektakl, zobaczyła te 31 jednakowych, wspaniałych łabędzi, jeden krzywy łabędź, przyszli do mnie i mówią, czy ty się interesujesz tańcem współczesnym? Ja mówię, nie wiem, co to jest, ale szalenie się interesuję. No i dostałam takie stypendium, to się nazywało odpłatny przydział dewiz, więc tam wykupiłam te, nie wiem, 15 dolarów czy ileś. No i przyjechałam do Paryża z polskimi puszkami, z zupą w proszku, która już istniała. I przez te 15 dni chodziłam na lekcje tańca współczesnego, tańca jazzowego i ze zdziwieniem zauważyłam, że to istnieje, że są specjalne szkoły, całe kierunki takie. No i właśnie potem, jak wróciłam po tych 3 tygodniach, natychmiast zerwałam z operą i zaczęłam tańczyć tak, jak to widziałam, albo przynajmniej w tym kierunku.